Cześć, witam Was na kanale Szafirkowych Pasji. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać trochę o I-cordzie. Mówiąc I-cord, mam na myśli taką technikę, w której możemy tak naprawdę przy pomocy drutu wydziergać sobie sznureczek, który może być z trzech, czterech, pięciu, nawet grubszy oczek. Ja sobie zrobię sznureczek z czterech oczek, czyli nabieram na drut cztery oczka najzwyklejszą metodą. Teraz te oczka przy, przekładam sobie na lewy drut i zobaczcie, że nitka, którą będę pracować, jest teraz na, przy ostatnim moim oczku, ale przeciągam sobie tę nitkę do przodu <clears throat> i przerabiam te moje oczka, które mam nabrane, na prawo w ten sposób. I znowu przekładam sobie te oczka na lewy drut. Może, można też użyć do tego prostych drutów pończoszniczych. Ja takich nie mam, więc po prostu sobie oczka przekładam. I znowu przerabiamy sobie te oczka na prawo w ten sposób. I znowu przekładamy oczka na lewy drut i przerabiamy je na prawo. Możecie już zauważyć, że tworzy mi się tutaj taki sznureczek. Zrobię sobie jeszcze kilka takich, e, można powiedzieć, okrążeń, żeby ten sznureczek był troszkę dłuższy. Zobaczcie, zrobiłam sobie taki sznureczek. I teraz zobaczcie, gdybym chciała rozpocząć moją robótkę od I-cordu, żeby już brzeg mojej, rozpoczęcie mojej robótki było już ym, tak naprawdę zaczynało się od takiego sznureczka, to mogę to zrobić w ten sposób, że pierwsze oczko, które mam na drucie, przerobię sobie dwa razy. To znaczy przerobię je najpierw wbijając się w oczko od przodu pod przednią nóżkę, ale nie zdejmuję oczka z drutu i przerabiam to samo oczko od tyłu przez tylną nitkę. W ten sposób trzy kolejne oczka przerabiam sobie tak, jak mi schodzą z drutu.
W ten sposób. Teraz znowu nadal kontynuuję to samo, to znaczy przekładam sobie cztery oczka na lewy drut. Zobaczcie, że zostało mi jedno oczko, to które dodałam, i na tych oczkach będę budować sobie ciałko mojego udziergu. I znowu to pierwsze oczko przerabiam dwa razy, czyli przez przednią nitkę, przez przednią nóżkę i przez tylną nóżkę, i dopiero teraz zdejmuję je z drutu. I kolejne trzy oczka przerabiam na prawo. Znowu przekładam sobie cztery oczka i dodaję oczko przez przednią nitkę, przez tylną nitkę i przerabiam na prawo. Możecie zobaczyć, jak rosną mi tutaj oczka z tego udziergu. Przerobię sobie jeszcze kilka y, oczek, tak żeby dodać troszeczkę więcej tutaj oczek, y, oczek i pokażę Wam, y, co dalej. Zobaczcie, mam nabrane kilkanaście oczek właśnie metodą I-cord. Tutaj te cztery pierwsze oczka, w zasadzie ostatnie oczka, które mam teraz na prawym drucie, są z I-cordu i z drugiej strony cztery oczka przeznaczę sobie też na I-cord w drugiej, z drugiej strony, bo będę chciała Wam pokazać właśnie, jak robić I-cord pionowy podczas dziergania już na wysokość naszej robótki. Żeby ułatwić pokazanie Wam tego, jak ten I-cord wykonywać, będę tą główną część mojego, mojej robótki będę dziergać ściegiem francuskim, to znaczy na stronie lewej i na stronie prawej będę wykonywać oczka prawe. Pierwszy rząd, który będę wykonywać, będzie rzędem na stronie lewej. I teraz pierwsze cztery oczka, które mam przeznaczone na I-cord, zdejmuję sobie z drutu bez przerobienia, przekładając je na prawy drut i teraz zaciągając sobie, przekładam sobie nitkę do tyłu, bo będę chciała robić oczka prawe do momentu, kiedy zostaną mi na lewym drucie tylko cztery oczka, które będę chciała sobie przeznaczyć na I-cord z drugiej strony.
Ok, zostało mi na drucie cztery oczka. Te oczka zostawiam na tym drucie bez przerobienia. Przekładam sobie nitkę z tyłu do przodu i przekładam te cztery oczka bez przerobienia na prawy drut. Odwracam moją robótkę i teraz będę pracować na stronie prawej. Na stronie prawej, zobaczcie, nitkę mam za tymi czterem, czterema oczkami. Wszystkie oczka będę przerabiać z drutu na prawo. Te oczka, które mam przeznaczone na I-cord, również. Zaci- zaciskam sobie, zaciągam sobie oczka. Te oczka tutaj na początku mam trochę większe, ale to nie szkodzi, bo to w trakcie później się nam wyrówna. Oczka z ciałka z tej części głównej mojej robótki też przerabiam na prawo, bo pracuję ściegiem francuskim. I oczka z I-cordu tego po drugiej stronie też będę przerabiać w rzędzie przerabianym na prawo, na prawo. W ten sposób. Odwracam moją robótkę i znowu jestem na lewej stronie. Pierwsze cztery oczka przekła- przekładam sobie, trzymając nitkę z przodu, na prawy drut, bez przerobienia. Zaciągam i nitkę prowadzę do tyłu i przerabiam oczka prawe do momentu, kiedy zostaną mi cztery oczka na lewym drucie. Przekładam sobie nitkę do przodu i prze-, przekładam te cztery oczka na prawy drut bez przerobienia. I odwracam moją robótkę. I teraz znowu jestem na prawej stronie mojej robótki i teraz wszystkie oczka z drutu lewego przerabiam na prawo. Te oczka z I-cordu również, zaciągając sobie tutaj, przytrzymując palcem, żeby te oczka ładnie mi się zaciągnęły.
Przerabiam na prawej stronie do końca i jeszcze raz pokazuję Wam lewą stronę. Pierwsze cztery oczka z I-cordu przekładam na prawy drut bez przerobienia z nitką z przodu. Nitkę prowadzę sobie do tyłu i przerabiam oczka z części głównej mojej robótki na prawo. I przerabiam je na prawo do momentu, kiedy zostaną mi cztery oczka na lewym drucie. Nitkę przekładam sobie do przodu i przekładam cztery oczka ostatnie z lewego drutu na prawy bez przerobienia. I tak naprawdę robię teraz ciągle to samo. Przerobię jeszcze kawałek mojego, mojej robótki, żeby Wam pokazać, jak to y, wygląda już po jakimś czasie. Zobaczcie, mam wydziergany kawałek mojej robótki i możecie zobaczyć tutaj te charakterystyczne dla I-cordu sznureczki po brzegach robótki. I teraz pokażę Wam, jak zamykam oczka metodą I-cord. Jestem na prawej stronie mojej robótki, więc będę zamykać oczka z tego tutaj sznureczka i będę tak naprawdę robić, no, kontynuować robienie I-cordu właśnie z tego tutaj fragmentu. I teraz to, co będę robić, to będę przerabiać trzy pierwsze oczka z I-cordu na prawo, a ostatnie oczko z mojego I-cordu, czyli to oczko czwarte, będę przerabiać razem z kolejnym oczkiem, które mam na drucie, tak żeby redukować te oczka tutaj w moim ciałku. I teraz przekładam sobie cztery oczka znowu z I-cordu na lewy drut i znowu przerabiam pierwsze trzy oczka, tak jak do tej pory, na prawo.
A czwarte oczko przerabiam razem z piątym oczkiem na prawo. I znowu przekładam sobie cztery oczka na lewy drut. Przerabiam pierwsze trzy oczka z I-cordu. Przypominam, mój I-cord ma cztery oczka. I czwarte oczko razem z kolejnym oczkiem na prawo. I znowu trzy pierwsze oczka po przełożeniu na lewy drut na prawo, dwa kolejne razem na prawo. I możecie zobaczyć już, że zamyka mi się tutaj moja robótka, tworząc ten charakterystyczny sznureczek właśnie na szczycie mojej robótki. To jeszcze raz Wam pokażę i wrócę do Was na koniec z podsumowaniem. Zobaczcie, tak wygląda zamknięcie mojego, mojej robótki. Tutaj mam ten charakterystyczny sznureczek na zamknięciu mojej robótki. Tak, także widzicie, tak naprawdę I-cord możemy stosować przy każdym z brzegów naszej robótki. Jest to fajne rozwiązanie ze względu na to, że I-cord jest mało elastyczny, więc trzyma nam robótkę w ryzach. I teraz tak na koniec mały bonus, bo chciałabym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, którą wymyśliłam odnośnie I-cordu i którą na pewno będę stosować niedługo w sweterku, który planuję zrobić z kapturem, właśnie wykorzystując tę cechę I-cordu, że jest mało elastyczny. Spróbuję teraz moje zamknięcie i pokażę Wam, co wymyśliłam. Zobaczcie, mam sprute moje zamknięcie i teraz ym, wymyśliłam sobie taką rzecz, która myślę fajnie się sprawdzi w, w moim sweterku ym, przy kapturze, na połączeniu tutaj na karczku kaptura z całym sweterkiem, żeby wzmocnić niejako ym, ten mój kaptur, żeby nie rozjeżdżał mi się sweterek na ramionach właśnie pod wpływem y, tego kaptura.
żeby dekolt się nie powiększał. Więc wymyśliłam taką kombinację mm, zamykania i otwierania robótki właśnie metodą I-cord. Wyobraźcie sobie, że mam tutaj zrobiony mój, a, e, mój kaptur. Ja tutaj mam na początku, na brzegu mojego, mojej robótki I-cord, ale gdybym nie miała, to bym sobie po prostu te trzy czy cztery oczka, które bym chciała dobrać sobie na I-cord, bym sobie po prostu dołożyła. Ale w związku z tym, że mam tutaj I-cord, to go wykorzystam. I teraz zrobię taką kombinację zamykania i otwierania oczek. Ym, więc tak jak nabierałam oczka tutaj na początku, czyli pierwsze oczko przerobię sobie dwa razy, tak żeby dodać oczko. Czyli przerabiając przez przednią nitkę, przez tylną nitkę pierwsze oczko. Teraz dwa kolejne oczka przerobię sobie na prawo i ostatnie oczko z mojego I-cordu będę wykonywać zamykanie, to znaczy przerabiam dwa oczka razem, czyli oczko z, ostatnie oczko z I-cordu z jednym oczkiem z mojego ciałka. Tak naprawdę liczba oczek na drutach mi się nie, nie zmniejszyła ani nie zwiększyła, bo tu dodałam, tu odjęłam. Teraz znowu przekładam sobie cztery oczka na lewy drut i znowu z pierwszego oczka na lewym drucie dodaję oczko, czyli przerabiam to oczko dwa razy od przodu i od tyłu. Dwa kolejne oczka przerabiam na prawo, a kolejne oczko, ostatnie oczko z I-cordu przerabiam razem z oczkiem z mojej robótki. I jeszcze raz. Pierwsze oczko z I-cordu przerabiam dwa razy, przez przednią i przez tylną nitkę. Dwa kolejne oczka na prawo i dwa kolejne razem na prawo. I tak przerobię sobie wszystkie oczka i przerobię kawałek dzianiny i pokażę Wam, jak się ta moja robótka zachowuje właśnie dzięki takiemu, no można powiedzieć, jej usztywnieniu. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać. Zobaczcie, tak wygląda moja robótka Po zrobieniu tej kombinacji i przerobieniu kilku oczek już takim zwykłym jerseyem. Zamknęłam sobie tutaj tę końcówkę I-cordu, bo chciałam Wam pokazać, jak pracuje moja robótka właśnie w części, gdzie mam I-cord zrobiony. Zobaczcie, I-cord pracuje tak, a robótka cała pracuje tak. I myślę, że to będzie fajna opcja, bardzo dobra opcja, żeby sobie zrobić taki paseczek na połączeniu kaptura z resztą swetra czy kardiganu, żeby właśnie to miejsce usztywnić, żeby sweterek nam nie zjeżdżał z ramion. Ja na pewno w którejś robótce spróbuję tego sposobu i oczywiście będę Wam dawać znać, jak mi się to sprawdza. Dajcie znać, czy ten filmik był dla Was pomocny. Jeżeli tak, to oczywiście proszę Was o kciuki w górę, subskrypcję i zostawienie komentarza. Ściskam Was bardzo mocno i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym filmie. Pa!